Na statkach pasażerskich istnieją trzy rodzaje kabin, zwanych też przez niektórych pokojami. Pierwsze są wewnętrzne, bez widoku na morze. Stanowią opcję najtańszą, jednak czasem uważa się jej za klaustrofobiczne, zwłaszcza w przypadku dłuższych rejsów. Statki wyższej kategorii nie oferują takich pomieszczeń swoim pasażerom. Kabiny z oknem są kategorią wyższą, ale nieco droższą. Choć nie dają możliwości zakosztowania bryzy morskiej, to jednak pasażerowie je zajmujący podziwiają nie tylko wspaniałe widoki, ale też łatwo jest im w każdej chwili ustalić porę dnia. No i wreszcie kabiny z balkonem, zazwyczaj około dwa razy droższe od wewnętrznych, stanowią najlepsze rozwiązanie. Pod warunkiem jednak dobrego współżycia z osobami używającymi balkonów sąsiednich. Apartamenty na statkach pasażerskich spisują się także w kategorię kabin z balkonami, jednak są od nich większe i czasem mają też dodatkowy i oddzielny salon.
Wybór rodzaju kabiny jest bardzo istotny, jednak rodzi się także pytanie, gdzie w gąszczu statkowych wnętrzności ta kabina powinna być usytuowana, by zapewnić pasażerom maksymalny komfort.
Uważa się, że najkorzystniejsze miejsce stanowi przednia część nadbudówki, blisko kapitańskiego mostku. Jest tam cicho, a pasażerowie zajmujący frontowe apartamenty mają najpiękniejszy widok na morze. Kabiny położone poniżej w kadłubie statku są narażone na hałasy w trakcie cumowania, a jeszcze bardziej w czasie spuszczania kotwicy. Na śródokręciu w kadłubie statku odczuwa się bez wątpienia najsłabiej ewentualne ruchy statku, jednak w kabinach położonych na dolnych pokładach może być słychać pracę maszynowni. Nadbudówka na śródokręciu jest niezłym do mieszkania miejscem, choć przez hotelowy korytarz przechodzi tam zawsze sporo osób, a dodatkowo na najwyższych pokładach słychać zabawy na basenie, często orkiestrę i przesuwanie basenowych sprzętów. No i wreszcie prawdopodobnie najgorsze miejsce do mieszkania na statku – jego rufa. W kabinach blisko niej położonych pasażerowie skarżą się często na drgania związane z pracą systemów napędowych statku.